Wspomniałaś o tym, że, że Argentyna zamknęła dwa tysiące dwudziesty czwarty rok z nadwyżką budżetową po raz pierwszy od, od parunastu lat.
Tak.
To nie jest jedyny sukces Mileia, biorąc pod uwagę to, w jakim stanie Argentynę odziedziczył. Mówiliśmy o, o rekordowej czy, czy rekordowej w ostatnich dekadach inflacji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku inflacja osiągnęła sto osiemnaście procent. No, bardzo, bardzo wysoko, no ale jednak o sto punktów procentowych niżej niż, niż rok wcześniej. Ona faktycznie z miesiąca na miesiąc spadała, jeszcze w połowie roku wynosiła, nie wiem, pięć punkt, pięć procent w skali miesiąc do, do miesiąca, a już w grudniu dwa procent, więc faktycznie inflacja jest, jest wygaszana, to tempo jest imponujące. P K B pod koniec roku zaczęło rosnąć. Oczywiście na początku roku spadło, no bo te wielkie cięcia budżetowe i, i przycinanie.
No właśnie, powiedzmy, jakie on, jakich on dokonał cięć budżetowych, bo na razie mówiliśmy, że zapowiadał je dopiero.
No tak.
Bo Milei obciął dziesięć ministerstw, wyrzucił z rządu, to znaczy połączył je w taki sposób, że teraz jest ich tylko osiem, było osiemnaście. Zwolnił ponad trzydzieści tysięcy pracowników rządowych, obciął subwencje